Ze studia Voice House Pop Culture in Brief Jarosław Kuźniar. Rob Reiner, legendarny reżyser i aktor oraz jego żona Michelle zostali znalezieni martwi w ich domu w Los Angeles. Reiner był swego czasu bardzo popularnym twórcą. Jego filmografia obejmuje ikony lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, takie jak This is the Spinal Tap, A Few Good Men, When Harry Met Sally czy The Princess Bride. Zdobył dwie nagrody Emmy. Mariah Carey zaśpiewa na otwarciu zimowych Igrzysk Olimpijskich w Mediolanie. Czyżby... Gwiazda All I Want for Christmas is You pojawi się szóstego lutego na stadionie San Siro. Carey odpowiedziała na Instagramie słowami Si vediamo e Milano. Ceremonia otwarcia to będą występy międzynarodowych artystów oraz elementy celebrujące włoską kulturę i innowacje. Zimowe Igrzyska Olimpijskie odbędą się na północy Włoch. Zawody zaplanowano w Mediolanie, Cortinie d'Ampezzo, a także innych miastach Lombardii i w okolicach Wenecji. Zamknięcie imprezy poprowadzi słynny tancerz baletowy Roberto Bolle w Weronie dwudziestego drugiego lutego. Organizatorzy mówią, że muzyka to uniwersalny język, który przyciąga różne perspektywy i wrażliwość publiczności, idealna na rozpoczęcie takiej sportowej imprezy. Włoska kuchnia ma od teraz status niematerialnego dziedzictwa kulturalnego UNESCO. Podkreślono, że włoska gastronomia to nie tylko przepisy, ale żywe dziedzictwo zakorzenione w sezonowości, wspólnocie, w rytuałach. Dla Włoch to może być też dobry biznes. Cały sektor kulinarny, cały, to piętnaście procent włoskiego P K B. Badania pokazują, że neapolitańska sztuka robienia pizzy wpisana na listę UNESCO w siedemnastym roku, dwa tysiące siedemnastym, spowodowała wzrost profesjonalnych kursów o prawie trzysta procent. Szacuje się, że uznanie UNESCO może zwiększyć turystykę o osiem procent w ciągu dwóch lat, dodając osiemnaście milionów noclegów. Ale historycy żywności ostrzegają przed ryzykiem przekształcenia włoskich miast w gastronomiczne parki tematyczne. Namawiają, żeby pamiętać, że to ma być trend nie pod turystyczną publikę, ale ma to wspierać głębokie zrozumienie włoskiej kulinarnej historii. Koniec cytatu. Prada nawiąże współpracę z indyjskimi rzemieślnikami do produkcji limitowanej kolekcji sandałów inspirowanych tradycyjnymi chappali. Włoska marka luksusowa chce wyprodukować dwa tysiące par w regionach Maharashtra i Karnataka, łącząc lokalną rzemieślniczość z włoską technologią. Każda para będzie dostępna w czterdziestu sklepach Prady na całym świecie od lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Decyzja przychodzi pół roku po tym, jak Prada spotkała się z krytyką za pokazanie sandałów przypominających średniowieczne indyjskie obuwie na pokazie w Mediolanie. Zdjęcia rozeszły się w mediach społecznościowych, wzbudzając oburzenie zamiast podziwu. Prada zmądrzała i chce zrobić to teraz P R-owo znacznie lepiej. Trzyletnie partnerstwo będzie obejmować szkolenia dla lokalnych rzemieślników zarówno w Indiach, jak i w Akademii Prada we Włoszech. Hindusi mają nadzieję, że ta współpraca podniesie im dochody. Przyciągnie także młodsze pokolenie do zawodu i uratuje dziedzictwo zagrożone tanimi imitacjami i malejącym popytem.
Dick Van Dyke, ikona komedii, skończył sto lat. Dokładnie sześćdziesiąt lat po tym, jak śpiewał i tańczył z Julie Andrews w Mary Poppins i grał w serialu telewizyjnym.
'Cause I was afraid to speak when I was just a lad. Me father gave me nails a tweak and told me I was bad. But then one day I learned to.
W rozmowie z A B C powiedział, najśmieszniejsze jest to, że sto lat to nie wystarczy. Chciałbym żyć dłużej i tego mu życzymy. Van Dyke stał się gwiazdą dzięki serialowi The Dick Van Dyke Show z lat sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt sześć na C B S, roli kominiarza z akcentem koknejskim u boku Julie Andrews w Mary Poppins z sześćdziesiątego czwartego roku i grze lekarza detektywa w Diagnosis Murder. Zdobył Tony Award, Grammy Award i cztery nagrody Primetime Emmy. W zeszłym roku stał się najstarszym zwycięzcą Daytime Emmy za rolę gościa w Days of Our Lives. Van Dyke doszedł do siebie w latach siedemdziesiątych po walce z alkoholizmem i, co ważne, mówił o nim wtedy publicznie, w czasach, kiedy to było bardzo rzadkie. To było PopCulture in Brief od Voice House. Jeżeli to miało wartość, podziel się. Oceń nas na Spotify i YouTube. To pozwala nam się rozwijać i trafiać do nowych słuchaczy. Słuchaj zawsze rano wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.